Jest piątek, 1 listopada, minęła godzina 22. Zapraszam do Studia Lotto. Dobry wieczór, Marcin Mańka, czas na losowanie gier Lotto. Tydzień temu w Warszawie w Eurojackpot padła wygrana czwartego stopnia. Szczęśliwy gracz wygrał ponad 694 tysiące złotych. W październiku w Polsce padło aż 10 wygranych czwartego stopnia. Jednak każdy gracz Eurojackpot marzy o głównej wygranej. Aby ją zdobyć, należy trafić 5 liczb z jednego zbioru i dwie liczby z drugiego. Już za chwilę podam wynik losowania Eurojackpot, które chwilę temu odbyło się w Helsinkach. Zanim jednak do tego przejdziemy, wylosujemy trochę liczb w grach Lotto. Sobota z kolei to dzień losowania Lotto. Jutro zagramy nawet 3 miliony złotych. Ale to nie jedyna możliwa wygrana. W Lotto tysiące osób trafia piątki, czwórki i trójki. Zapraszam do typowania swoich szczęśliwych liczb jeszcze dziś. Multi Multi natomiast to gra, w której gracze sami decydują, ile liczb skreślić. A mogą ich wytypować aż 10. Im więcej wytypowanych liczb, tym większą wygraną można zdobyć. Zapraszam na losowanie Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie 20 liczb. 52, 65, 24, 16, 39, 59, 70, 32, 14, 21, 37, 31, 4, 12, 40, 45, 62, 57, 23, 43. Liczba 43 jest pusta. W Mini Lotto prawie codziennie ktoś z naszych graczy trafnie typuje 5 liczb. Na przykład wczoraj w Chocianowie i na lotto.pl padły dwie wygrane warte ponad 267 tysięcy złotych. Gratuluję i zapraszam na dzisiejsze Mini Lotto. W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie 5 liczb. 11, 20, 26, 40, 27. Na losie kaskady znajdują się dwa niepowtarzalne zestawy 12 liczb. Trafienie wszystkich 12 liczb w jednym zestawie gwarantuje wygraną w wysokości 250 tysięcy złotych. Zapraszam na losowanie.
W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejne ułożone kule, bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 12 liczb. 14, 23, 18, 4, 5, 7, 19, 20, 9, 22, 10, 13. Eurojackpot to gra, w której można wygrać niewyobrażalnie wielkie sumy. Kumulacja może osiągnąć nawet ponad pół miliarda złotych, a dziś można było wygrać 300 milionów. Losowanie Eurojackpot odbyło się dziś wieczorem w Helsinkach pod nadzorem fińskiej loterii. Padły w nim następujące liczby: 21, 13, 41, 28, 27 oraz 1, 3. Gratuluję wygranych. Wynik losowania będzie dostępny na lotto.pl. Na tej stronie będzie też można obejrzeć jego retransmisję. W Ekstrapensji do wygrania jest 5000 zł wypłacanych co miesiąc przez 20 lat, ale można zwiększyć stawkę w grze i zagrać o większe pieniądze. Zapraszam na losowanie Ekstra Pensji. W kasetach maszyny losującej mamy 35 i 4 kolejne ułożone kule, bęben maszyny są puste, zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. 21, 4, 9, 18, 19. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapensji jest liczba 1. Dopłacając tylko złotówkę do zakładu Ekstrapensji, bierze się udział w dodatkowym losowaniu Ekstrapremii. Tu do wygrania jest 100 tysięcy złotych wypłacanych od ręki. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy 35 i 4 kolejne ułożone kule, bęben maszyny są puste, zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. 21, 1, 31, 8, 9. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapremii jest liczba 3. Na kolejne losowanie Eurojackpot zapraszam we wtorek. Tym razem do wygrania może być nawet 340 milionów złotych. A już jutro szansa na zostanie Lotto milionerem dzięki grze w Lotto. W obie te gry można zagrać stacjonarnie, jak i online na lotto.pl. Zachęcam do typowania liczb jeszcze dziś. Dodam, że informacje o wygranych i wyniki losowań można sprawdzić na wspomnianej stronie internetowej lotto.pl. I na koniec naszego spotkania zapraszam jeszcze w imieniu Konrada Moreno na jutrzejsze losowanie o 22. Zachęcam do oglądania na antenie TVP3 lub online na lotto.pl i w mediach społecznościowych Lotto. Życzę miłego wieczoru i dobrej nocy.
Gierki, super gra, super hit. Papierki nużą mnie, więc włączam gierki. Gierki, super gra, super hit. Gdy w parku dłużą się z psami spacerki. Gdy para wznosi się z nas frankfurterki. Nawet gdy tylko mam wsiąść do szoferki. Gierki.
Graj w gierki na lotto.pl i w aplikacji Lotto.